Witam w pierwszym odcinku Ski Jumping na tym kanale. Nie grałem w to nigdy. I zrobię z tego jakąś nową serię. <clears throat> Nie <clears throat> będę nic grał poza odcinkiem. O kurde. No to to będzie ciężkie. No. Dobra, jakoś mi to idzie. Co ja mam puścić? Uuu, i co? To był telemark? Nie. Puść jeden przycisk po drugim. O kurde. No i co teraz? Jest oglądanie tego skoku. Trochę za wcześnie się wbiłem. Ale w locie jak ładnie. Uuu, daleko, no tą chyba drugą czerwoną linię. Dobra. Co tu mamy? Powtórz szkolenie, wolny skok i roz... Co to jest wolny skok? A, że po prostu taki zwykły skok. No to spróbuję jeszcze raz skoczyć dalej i wylądować tym telemarkiem. Dobra. Za późno. Spróbuję telemark. <laughs> Co się stało, jak się połamał? Kurde. Co się z nim stało? O ja cię. Jak za późno. <laughs> Dobra, nie, to jeszcze raz, jeszcze raz. <clears throat> Dobra. 99%. Dobra. I znowu za późno, ale mniej. Ale pięknie, ale daleko i jest telemark. Dobra. Tu już z góry lądowałem. Dobra. No, pominąłem skok przez przypadek. Zobaczmy, jak wygląda kariera. Imię i nazwisko zmieniłem na Orzech. Tyle wystarczy. Polska. I co teraz? Rozbieg, siła wybicia, długość lotu i styl jest. Siła wybicia. Dwa razy bym do... A, bo tu mam gwiazdki. Długość lotu też dwa razy. I jeszcze raz siła wybicia. Pewnie coś źle zrobiłem, ale dobra, mam 2000 i co za trener? No to mnie nie stać. Sprzęt.
No, tu mnie znać. A tu rozbiegu nie chcę. Kombinezon. Dobra, kombinezon. Halo. Przymierz, kup. Dobra. Ja mam jeszcze 600, może rękawice stać. A tu potrzebuję tego. O kurde. Nie, no to kupię <clears throat> kask. Nie stać mnie na gogle, na pewno też nie. I gogle mnie stać, dobra. Ja tu potrzebuję też tych, dobra. To tyle, na co mnie stać. Sponsor. A, dobra, już podpisałem. Kurde, to ja bym chciał co innego. Dobra, tu. Co tu jeszcze było? Dobra, nieważne. Tutaj zawody, wyniki tylko zawody. Szczyrk K70. To będzie ciekawe. Co, to jest tylko taki jeden konkurs. O, ale to jest krótka gra. A ciekawa. Nie ma rekordów, wiatr jest pod narty. Fajnie. Na innej skoczni. Wow. 99. Na tej mniejszej skaczę. Za wcześnie. I telemarkiem. Trochę szybko, ale 64,5 metra. Tutaj wybicie. O wiele za późno. Widać. W locie w miarę spokojnie. I tu lądowanie telemarkiem. No, pięknie. Które miejsce? Dziewiąte. Aha. Stefan Hula pierwszy. Rok Justin, Luka Roth, Yuken Iwasa.
W kwalifikacjach jestem 9. Aha, no to dobrze. Teraz trzeba być pierwszym. 99%, pięknie. I za późno, ale mniej. Uuu. O kurde, jeszcze się wywaliłem. Ja nie mogę. Co tutaj się stało? A tu już prawie perfekcyjnie. Muszę spróbuj tu jak mnie... O kurde. No nie, i za późno zacząłem lądować. Myślę, że to będzie prostsze. 36 się nie zakwalifikowałem. Wygrał Richard Freitag, drugi Taku Takeuchi. A nie, to dopiero pierwsza seria. Jak wyniki? Wygrał Nico Kite, nieważne. Kevin Bickner drugi, Taku Takeuchi i Richard Freitag. Maciej Kot 12 dopiero. Nie, bo tam jeszcze jakiś Polak wcześniej pewnie jest Stefan Hula. Nie zobaczyłem. Nie jestem pewny, co i to było. No bo się wywaliłem. O. Nie, jak się kontuzję wyleczyć. Co? O kurde. O kurde. To nieźle. No to fajnie. To będzie ciężkie, jak nie można się wywalać. Ja myślę, że to będzie łatwe. Łatwa gra taka. Chodzisz, wygrywasz, wychodzisz, kolejna. A to od samego początku jest ciężko. No w sumie jak w prawdziwych skokach narciarskich. Szczerka 85 to już większa skocznia, to są mniejsze szanse, że sobie poradzę. Za wcześnie, o kurde, dobra, trochę mnie tutaj... Ale... No co jest, dlaczego się wywalił? Ja nie mogę, no przecież... Patrzcie, jak wcześnie zacząłem lądować. Patrzcie, jak wcześnie. Tu w locie trochę mnie poszarpało, ale patrzcie. Tu już zacząłem lądować. No nie, dobra, no trochę za późno może faktycznie. Nie, no to nie będzie kwalifikacji, czy są. Rysiek Freitag pierwszy, Rock Justin drugi. A ja 27, dobra. Dobra, czyli skaczemy.
27 pomimo upadku. <clears throat> Bardzo fajnie. Tym razem przydałoby się wygrać. Bardzo dobrze wybiłem się. Dobra. No, dlaczego on nie może wylądować? Dlaczego jest spóźnione? Ja wcale tak późno do lądowania nie podchodzę. Tu bardzo dobre wybicie. No, ale w locie szarpie. No i tu już, no nie no. Bez sensu. Ale i tak jestem czwarty. No i się zakwalifikowałem do drugiej serii. Dobra. Potrzebuję teraz 77 metrów. 92. O kurde. Żeby chociaż wylądować. Ja nie mogę. 60,5 metra, ale za późno wyszedłem z progu. Szóstym jestem, to ostatni będę. Nie. Nie jestem ostatni. No i to by było na tyle.